Sé que eso era lo que quería.
1, 2.
Zakupie dwóch zeszytów marki Auchan trzeci dostaniesz gratis. A przy zakupie artykułów piśmienniczych 30% ceny wróci do Ciebie na konto.
Odrobinę pomidorów, troszeczkę sera i do piekarnika.
Znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do szkoły w super promocjach. Na przykład 50% rabatu na drugi.
W KFC drugi kubełek 50% taniej! Od piątku do niedzieli piłka w grze. Zamawiasz, odbierasz i masz.
Dzięki Ultra Blank Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny.
Nie, bo ja ryczę głośniej. I tak ryczeliśmy, i śmialiśmy się, i ryczeliśmy.
Wersja.